Się kradnie co popadnie, a ci co kradną to są złodzieje, a złodziej okradający złodzieja nie jest złodziejem, tylko ludzką. To co ja powiedziałem?
Tym jesteś?
Czym jestem? Ja jestem dobrym człowiekiem.
Pytam się, czy tym jesteś, a nie czym jesteś.
Z zasadami.
Bo czym jestem, to już się dowiedziałam, że jednym wielkim...
A czym jestem? Nie, ale powiedz mi, co ci wtedy powiedziałem, bo ja naprawdę...
Nie trzeba było mnie gonić!
No ja sam ci nie goniłem, tylko goniło ci 7 osób.
No dlatego się pytam, kto był w tym aucie!
Kurwa nie.
Ministranci, k***a, pewnie. Się na ministrantów. Kto był ministrantem w samochodzie?
To był ministrantem.
No. To.
Ksiądz i siedmiu ministrantów.
Po kolei.
Borixon.
<laughs> Borixon, Alibaba i Popek!
Powiedziałeś, że było 7 osób. Po kolei.
Borixon, Popek i Alibaba, przysięgam.
Marcinku, ha.
W dalszym ciągu brakuje.